Martyna Gardocka, zapraszam na Flesz Tygodnia. Dzisiejszy Flesz Tygodnia zaczynamy od najważniejszej informacji. Apelujemy o pomoc dla siedmioletniej chorej na białaczkę Ewy Stokarskiej. Mamy niecały miesiąc, żeby zebrać około trzystu tysięcy złotych na przeciwciała, które mogą uratować jej życie. Więcej informacji oraz dane do przelewu znajdziecie na naszej stronie. jedenastego września w Urzędzie Miejskim po raz siódmy odbyło się rozstrzygnięcie konkursu pod tytułem Moje Piękne Miasto. Corocznie organizowany konkurs mobilizuje mieszkańców komunalnych bloków do jak najpiękniejszego zagospodarowania ich osiedli. Pierwsze miejsce za dbanie o wizualną część naszego miasta zdobyły panie Cecylia Pielesz oraz Teresa Skoczeń. Na drugim miejscu stanęli państwo Zofia i Wiesław Wziątek, a na trzecim pani Ewa Rudnicka. Serdecznie gratulujemy. W piątek w Gorillej Barze odbyła się konferencja prasowa, podczas której przedstawiciele partii Korwin przedstawili swojego kandydata na posła Rzeczpospolitej Polskiej. Na konferencji obecny był Arkadiusz Jarosz, przewodniczący powiatowych struktur partii, Paweł Wyrzykowski, kandydat na posła z Siedlec, który startuje z pierwszego miejsca na liście w naszym okręgu, oraz Roman Składanowski, mieszkaniec naszego miasta, który kandyduje z miejsca ostatniego.
Na logikę rzecz biorąc, to gdyby ustawodawcy zależało na tej demokracji, na reprezentatywności rzeczywiście, no to zamiast się bawić w takie właśnie takie wybory, to należałoby przeprowadzić po prostu losowanie wyborców i, i w ten sposób typować osoby, osoby najbardziej reprezentatywne.
Swoją konferencję zorganizowało również Prawo i Sprawiedliwość. Z ramienia tej partii Wyszków reprezentować będą na najbliższych wyborach Joanna Bala i Dariusz Andrzejewski. Joanna Bala ma trzydzieści sześć lat, jest mieszkanką gminy Zabrodzie. Zdecydowała się kandydować do Sejmu, gdyż uważa, że bliskie są jej problemy codziennych ludzi, zarówno tych najmłodszych objętych polityką prorodzinną, jak i najstarszych, o których mowa w programach senioralnych. Dariusz Andrzejewski to czterdziestodwuletni kandydat, który od sześciu lat działa społecznie jako prezes M K S Buk Wyszków. Główna aktywność Dariusza Andrzejewskiego będzie związana z powiatem wyszkowskim.
Chciałbym, żeby biuro, które byłoby otwarte, było pomocne dla ludzi. Jest wiele spraw, które są ciężkie do załatwienia, czy też w zusie, czy, czy w jakichś urzędach. Mamy dość skomplikowane druki, które trzeba wypełniać i wielu osób ma problem. Chciałbym w tym, w tym też osobom pomagać.
jedenastego września w ośrodku szkolno-wychowawczym odbyły się powiatowo-gminne ćwiczenia obronne. Napad, strzelanina, pożar. To tylko część zadań, na które musiała przygotować się cała społeczność ośrodka. Scenariusz był tak realistycznie przygotowany, że wywołał wiele emocji wśród uczestników. Ćwiczenia symulacyjne miały na celu sprawdzenie funkcjonowania jednostek operacyjnych, przygotowanie kadry kierowniczej, a także sprawdzenie stanu gotowości uczestników.
dziesiątego września w Wyszkowskim Ośrodku Kultury Hutnik otwarto wystawę uczniów Ośrodka Szkolno-Wychowawczego pod tytułem Słona Historia. Na stworzenie kilkuset eksponatów z masy solnej zużyto ponad osiemdziesiąt kilogramów soli. Uczniowie ośrodka wraz z organizatorkami wystawy panią Joanną Niemczyk i Marzeną Szulc przygotowywali się do wystawy na zajęciach plastycznych przez rok. Dzięki ich mozolnej pracy powstawały fenomenalne dzieła prezentujące między innymi postaci z bajek, zwierzęta czy smakołyki. W niedzielę po raz trzynasty odbyło się wielkie grzybobranie w Długosiodle. Na stadionie leśnym w Długosiodle od rana czekało wiele atrakcji. Co prawda grzybów w tym roku nie było za wiele, ale wytrwali zbieracze znaleźli chociaż kilka sztuk. Przed licznie zgromadzoną publicznością wystąpił tego dnia między innymi Marcin Daniec, Romuald Spychalski czy zespół Freaky Boys. Podczas wydarzenia można też było spotkać wielu znanych aktorów, takich jak Janusz Józefowicz, Natasza Urbańska, Arek Nader, Małgorzata Ostrowska-Królikowska czy Olga Bołądź.
Chcę pić z tobą szampana, aj, aj, aj. Patrzę w twoje oczy, aj, aj, aj. Już nic nas nie zaskoczy, aj, aj, aj. Teraz, kiedy jesteś przy mnie blisko, czuję twój dotyk, uśmiechem dajesz wszystko. Oczy twoje patrzą w moją stronę, radością mnie napełniasz, czuję, że cały płonę. Każdy dotyk twego ciała, o, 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 dobrze wiesz, jak na mnie działa. Je, je, je.
Od jedenastego do trzynastego września w Wyszkowie odbywała się trzecia letnia scena teatralna. Podczas trzydniowego święta sztuki alternatywnej mieliśmy okazję uczestniczyć w warsztatach teatralnych, śmiać się podczas stand-upów w wykonaniu Marka Grabie, czy oglądać liczne występy kabaretów i teatrów. Tegoroczna trzecia edycja letniej sceny teatralnej w Wyszkowie została objęta honorowym patronatem burmistrza Wyszkowa. W sobotę po raz kolejny mieliśmy okazję wziąć udział w festiwalu latawców P S S z Połem. Mający długą tradycję, festiwal odbył się drugi raz po dziesięcioletniej przerwie. Konkurs latawców podzielono na trzy kategorie. Dominika Polak ze szkoły podstawowej numer dwa okazała się najlepsza w kategorii latawców płaskich. Bezkonkurencyjny, jeśli chodzi o latawce skrzynkowe, był Mateusz Siwak z przedszkola numer siedem. W kategorii latawców fabrycznych zwyciężył Igor Grodzki ze szkoły podstawowej numer jeden. W sobotę dziesiątego września inaugurowano pierwsze w Wyszkowie przedszkole piłkarskie Legii Soccer Schools. Adaptacja projektu w Wyszkowie to ogromna szansa rozwoju zarówno dziewczynek, jak i chłopców od trzeciego do siódmego roku życia z całego regionu. Dzieci będą pod opieką profesjonalnych trenerów realizujących autorski program szkoleniowy Legii Warszawa. Zajęcia odbywać się będą w soboty w godzinach od dwunastej trzydzieści do trzynastej trzydzieści na Orliku przy Zespole Szkół numer jeden w Wyszkowie. Buk Wyszków w czwartej lidze piłkarskiej wygrał z Błękitnymi Gąbin dwa do jednego.
Sukces odniósł również klub Loczki Wyszków, którzy podczas meczu z rezerwami Ząbkowi Ząbki uzyskali wynik cztery do jednego w trzeciej lidze piłkarskiej. Wyszkowianin Mateusz Tryc wygrał turniej imienia Feliksa Stamma, czyli najważniejsze polskie zawody dla bokserów amatorów, zdobywając wynik dwa do jednego w walce z Arkadiuszem Szwedowiczem. Rhinos Wyszków pokonali Warsaw Sharks czterdzieści sześć do osiemnastu w swoim ostatnim tegorocznym spotkaniu w ramach drugiej polskiej ligi futbolu amerykańskiego. To było ich czwarte zwycięstwo w rozgrywkach. W ubiegłym tygodniu na świat przyszło czworo dzieci. Igor Pietrzak i Lena Kiełczewska urodzeni siódmego września. Antoni Gajcy, który przyszedł na świat dziewiątego września. Oraz Julia Postek, urodzona w niedzielę trzynastego września. dziewiętnastego września w klubie Raz Dwa Fitness, w którym właśnie się znajdujemy, odbędzie się dzień otwarty. Co przygotowaliście Państwo dla swoich obecnych i przyszłych klientów?
Jak co roku przygotowaliśmy porady treningowe i dietetyczne. Odbędzie się maraton zajęć grupowych, także nowe zajęcia z Cross Strong Fitness, zawody dla klientów z atrakcyjnymi nagrodami oraz wiele innych ciekawych atrakcji. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.